Nie wiem, co ci tak wzięło na fotografowanie tego dworca, przecież tam niczego nie widać.
Kochanie, Łódź Fabryczna to będzie najnowocześniejszy dworzec w Polsce. Widziałaś projekt? Cudo! A zdjęcia robię, bo będę mógł wnukom się kiedyś chwalić, że śledziłem, jak go budowano.
A coś już widać?
To będzie dworzec podziemny. Większość prac odbywa się pod ziemią, ale wylewają właśnie płytę stropową dworca i tutaj efekty już są widoczne.
To kiedy pojedziemy ze stacji Łódź Fabryczna do cioci w Gdańsku?
Szybciej niż myślisz.
W takim razie muszę się już zastanawiać, co na siebie włożyć.
Łódź Fabryczna. Przyszłość i wyzwania. Szczegółowe informacje na temat inwestycji dostępne są na stronie www.plk-sa.pl. Projekt Modernizacja linii kolejowej Warszawa-Łódź Fabryczna. Etap drugi. Lot B. Odcinek Łódź-Widzew Łódź Fabryczna ze stacją Łódź Fabryczna oraz budową części podziemnej dworca Łódź Fabryczna przeznaczonej dla odprawy i przyjęć pociągów oraz obsługi podróżnych ubiega się o współfinansowanie przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.